Ostatnio opowiadaliśmy sobie o naręczaku, dzisiaj przyszedł czas, żeby zająć się każdym z jego elementów z osobna, zaczynając od naramienników. Znane były one już w zasadzie od starożytności, gdzie spotyka się je w niektórych zbrojach greckich czy rzymskich ze słynną loriką segmentatą na czele. W średniowiecznej Europie pojawiły się one pod koniec wieku trzynastego, początkowo jako element wzmocnienia pancerza kolczego, z czasem powoli ciągle się rozwijając i przybierając niekiedy bardzo złożone i rozbudowane formy, często niesymetryczne, dostosowując osobno kształt do potrzeb prawej i lewej ręki. W niektórych zbrojach turniejowych naramienniki potrafiły być szczególnie rozbudowane i nieraz wręcz ograniczające ruchy, wszystko to na rzecz bezpieczeństwa noszącego. W postaci dużo prostszej i tańszej występowały one także jako element produkowanych masowo zbroi w szesnastym wieku. To właśnie też pod koniec tego stulecia zbroje płytowe, a wraz z nimi naramienniki zaczęły wychodzić z użytku, a wszystko to spowodowane było rozwojem broni palnej.